Witam Was, z tej strony Bartek. Dzisiaj zapraszam na recenzję Alcatela Shine Lite. I standardowo recenzję zaczynamy od wykonania urządzenia. Na pewno trzeba powiedzieć jedną rzecz o Alcatelu Shine Lite. Ten smartfon jest naprawdę bardzo ładny. Muszę Wam powiedzieć, że tutaj też użyto dość fajnych materiałów do wykonania tego urządzenia, ponieważ mamy dwie tafle szkła Dragon Trail, a także naprawdę fajną ramkę aluminiową, która jest w taki sposób wykonana, że tak naprawdę sprawia wrażenie niesamowicie solidnej ramki i to jest też kwestia, która mi się tutaj na pewno bardzo, bardzo spodobała. Oczywiście z czym trzeba się liczyć, jeśli chodzi o urządzenie wykonane z dwóch tafli szkła, to oczywiście to, że z tyłu i także z przodu te odciski palców, smugi, a także zabrudzenia no będą niesamowicie widoczne, także różne drobiny kurzu, ale nie uznaję tego za wadę, ponieważ tak po prostu jest z urządzeniami, które są wykonane z dwóch tafli szkła i tutaj według mnie nie ma na pewno co uważać tego za wadę. Aczkolwiek zauważyłem dwie rzeczy, jeśli chodzi o tylną taflę szkła. Mianowicie pierwsza kwestia to jest to, podobne zresztą jak to było przy okazji Alcatela Idol cztery. Mianowicie kiedy kładziemy urządzenie gdzieś na stole, zwróćcie uwagę, ono jest niesamowicie śliskie. Kiedy powierzchnia, na której kładziemy telefon, nie jest do końca też równa, można powiedzieć, gdzieś tam jest przekrzywiona, to urządzenie po prostu nam odjeżdża i to jest taka kwestia, która mi się tutaj na pewno nie do końca spodobała. Również co zauważyłem, jeśli chodzi o to szkło, że raczej ono nie jest jakoś super odporne na zarysowania, tak więc również miejcie to po prostu na uwadze. Natomiast fajnie, że w zestawie wraz z tym urządzeniem dostajemy case'a, case wykonany z T P U, tak więc on powinien nam zabezpieczyć urządzenie przed zarysowaniami, a także obiciami, tak więc fajnie, że tego typu akcesorium dostajemy tutaj w zestawie. Kwestia ramki. Ramka, tak jak Wam zresztą wspomniałem na początku, jest wykonana z aluminium, natomiast bardzo spodobały mi się tutaj fazowania, ponieważ one są takie dość grube i sprawiają wrażenie naprawdę dość odpornych na różne zarysowania, a także odpryski. Kwestia przycisków funkcyjnych, skok mają naprawdę dość dobrze wyczuwalny, ale też zauważyłem tutaj jedną rzecz, według mnie przycisk Power jest umieszczony kapkę za wysoko do jego komfortowego użytkowania, tak więc również no, tą kwestię należy mieć tutaj na uwadze. Jeśli chodzi o przednią część urządzenia, tutaj również znajdujemy to samo szkło, o czym warto powiedzieć to to, że przyciski nawigacyjne są tutaj umieszczone pod ekranem, nie wyświetlają się one w sposób systemowy. O czym również warto powiedzieć, jeśli chodzi o te przyciski, to to, że mają one podświetlenie, natomiast w samych ustawieniach Nie zauważyłem tego, żebyśmy mogli na przykład wyregulować to, czy te przyciski mają się świecić cały czas, kiedy mamy na przykład ekran wybudzony. One są po prostu ustawione domyślnie i niestety nic z ich ustawieniami zrobić nie możemy, natomiast ich podświetlenie jest całkiem równomierne, więc tutaj żadnych zastrzeżeń do tej kwestii na pewno nie mam. O czym również warto powiedzieć, to to, że z przodu znajdujemy diodę L E D do sygnalizowania powiadomień. Mamy również diodę L E D, która nam podświetla zdjęcia z przedniego aparatu, to jest również dość miły dodatek. Co mi się nie do końca spodobało, to na pewno głośnik tutaj umieszczony z przodu, a w zasadzie jego kolor. Według mnie powinien być czarny do czarnego przodu, ale jest to kwestia gustu i w tym wypadku nie każdy akurat musi się ze mną zgodzić. Wracając jeszcze na chwilę do ramki, co mi się nie spodobało, ponieważ tutaj jest również taki drobny szczegół, jeśli chodzi o tą ramkę, mianowicie to, że ona na rantach i z przodu, i z tyłu jest taka dość ostra w dotyku i to nie jest taki element dość przyjemny w dotyku, tak więc również to należy mieć na uwadze. Głośnik multimedialny jest umieszczony na dolnej krawędzi, niestety bardzo łatwo jesteśmy w stanie go zasłonić, aczkolwiek jest naprawdę głośny, ale samo brzmienie według mnie jest takie dość płytkie, nie ma żadnego zauważalnego podbicia basów, ale na pewno na plus to, że głośnik jest naprawdę bardzo głośny. Na pokładzie Alcatela Shine Lite znajdujemy także czytnik linii papilarnych, jest on umieszczony tutaj na tylnej części urządzenia. Naprawdę działa super, to muszę na pewno powiedzieć, ponieważ wystarczy, że dosłownie przyłożymy tutaj palec i urządzenie się odblokowuje. Nigdy nie miałem jakichś błędów odczytu, zawsze ten czytnik działa tak jak powinien. Również na plus to, że jest to czytnik aktywny, tak więc ekranu tutaj nie musimy wybudzać, aby odblokować nasze urządzenie. Wystarczy, że przyłożymy zaprogramowany palec. Co mi się również bardzo spodobało, to precyzja czytnika, ponieważ wystarczy tak naprawdę też przyłożyć palec pod obojętnie jakim kątem i również ekran się odblokowuje. Tak więc za czytnik tutaj naprawdę ogromny plus. Przechodzimy do ekranu pięć cali, technologia I P S, rozdzielczość H D, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli, zagęszczenie pikseli prawie trzysta pikseli na cal, dokładnie mamy tutaj dwieście dziewięćdziesiąt cztery piksele na cal. Kwestia odwzorowania kolorów kontrastu według mnie jest naprawdę całkiem w porządku, mamy dobre kąty widzenia, to odwzorowanie barw jest takie dość naturalne, natomiast przy jednoczesnym zachowaniu tego dość fajnego nasycenia kolorów i to jest też kwestia, która mi się tutaj dość spodobała. Też dość dobry kontrast, tak więc do odwzorowania kolorów tutaj nie mam się w jakikolwiek sposób jak przyczepić. Natomiast jeśli chodzi o rozdzielczość na tych pięciu calach, to wystarcza. Rozdzielczość H D na pięciu calach naprawdę wystarcza tutaj. Generalnie kiedy z bliska się dopiero przypatrzymy w ten wyświetlacz, widać, że coś tam jest nie do końca bardzo ostre. Natomiast przy takim codziennym użytkowaniu ten, ta rozdzielczość naprawdę jest w zupełności wystarczająca do tego, abyśmy mogli komfortowo używać naszego urządzenia i też nie mówić, że coś jest tutaj poszarpane i nie do końca ostre.
Co mnie troszeczkę zdziwiło, to to, że kiedy przejdziemy do ustawień systemowych i do zakładki wyświetlacz, niestety tutaj nie mamy żadnych takich możliwości wyregulowania kolorów, chociażby temperatury barwowej naszego ekranu. To wszystko jest ustawione tutaj w sposób domyślny. W ustawieniach wyświetlacza mamy możliwość tylko włączenia z ciekawszych opcji automatycznej regulacji jasności, uśpienia. No i tak naprawdę tutaj jest tyle, jeśli chodzi o możliwości regulowania tego ekranu. Trochę szkoda, że takiej opcji na przykład wyregulowania temperatury barwowej zabrakło. Niestety tej rzeczy tutaj nie otrzymujemy. Przechodzimy do baterii dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt miliamperogodzin. Tak naprawdę na sam początek powiem Wam o tym, że po tej baterii nie spodziewałem się jakichś super wygórowanych wyników, ale według mnie jest naprawdę całkiem przyzwoicie. Na sieci L T E uzyskałem wynik na poziomie około trzech godzin podświetlonego ekranu, natomiast na sieci Wi-Fi ten wynik plasowywał się w okolicach około czterech godzin na podświetlonym ekranie. Według mnie są to naprawdę dość przyzwoite wyniki. O czym na pewno warto powiedzieć, to to, że na dole mamy umieszczone złącze micro U S B, które służy do ładowania tego urządzenia, a także do transmisji danych pomiędzy na przykład naszym smartfonem, a także naszym komputerem. Również możemy z tego miejsca przejść do ustawień systemowych, a także do zakładki bateria. W tym miejscu możemy tak naprawdę włączyć inteligentne oszczędzanie energii w trybie czuwania. Co ciekawe, możemy także zaznaczyć to, aby na naszym pasku powiadomień wyświetlał nam się procent naładowania baterii. Możemy także przejść do ustawień oszczędzania baterii. W tym miejscu możemy z-, zaznaczyć, aby tryb oszczędzania baterii włączał się na przykład przy pięciu bądź piętnastu procentach naładowania baterii, ale również ten tryb po prostu możemy włączyć w sposób manualny. Omawianie systemu zaczynamy standardowo od skróconej specyfikacji urządzenia. Na pokładzie Alcatela Shine Lite znajdujemy procesor MediaTek M T sześć siedem trzy siedem, cztery rdzenie taktowane jeden i trzy dziesiąte gigaherca, mamy dwa gigabajty pamięci RAM, mamy również układ graficzny Mali T siedemset dwadzieścia M P dwa, szesnaście gigabajtów pamięci wewnętrznej z możliwością rozszerzenia o kartę microSD do dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów. Mamy także Androida Marshmallow. Kwestia wydajności, pograłem sobie trochę w Asfalta osiem i rzeczywiście gra była całkiem grywalna, natomiast niekiedy warto powiedzieć o tym, że tam zdarzały się jakieś takie gubienie klatek i gra nie była na pewno taka w stu procentach płynna. Tak więc na pewno można stwierdzić to, że Shine Lite nie jest na pewno urządzeniem, w które, na którym pogramy w takie najbardziej wymagające gry, ale powinien sobie poradzić z tymi średnio wymagającymi, tak więc to jest na pewno, wydaje mi się, że dość dobra informacja. Co zauważyłem, przy bardziej intensywnym użytkowaniu tego urządzenia Shine Lite lubi się troszeczkę nagrzać, natomiast nie nagrzewa się w taki sposób, aby nas to po prostu irytowało, parzyło w dłonie. Ta temperatura z tyłu jest wyczuwalna, natomiast w dalszym ciągu możemy używać w sposób komfortowy naszego smartfona, tak więc tutaj według mnie nie jest to na pewno jakaś bardzo poważna wada. Jeśli chodzi o nakładkę Alcatela, o czym warto powiedzieć, to to, o czym Wam wspominałem, czyli w wielu elementach interfejsu możemy dostrzec czystego Androida, na przykład jeśli chodzi o belkę powiadomień, na przykład jeśli chodzi o interfejs ustawień. Natomiast Alcatel skupił się tak naprawdę na zmianie ekranu domowego, a także AppDrawera, ponieważ AppDrawer wygląda tutaj troszeczkę inaczej. I też możecie zwrócić uwagę, że na pewno ten zestaw ikon jest troszeczkę inny niż to się ma, jeśli chodzi o czystego Androida. Czego mi zabrakło w stosunku do Idola cztery, czyli świetnej aplikacji Waves Max Audio, czyli naprawdę genialnego equalizera do wyregulowania sobie parametrów, parametrów muzyki oddawanej przez głośniki, a także przez słuchawki. No i też o czym warto powiedzieć, to to, że te możliwości audio nie są na pewno, na pewno na takim poziomie jak w Idolu cztery i to jest kwestia, z, z którą po prostu trzeba się tutaj troszeczkę liczyć. Z opcji, które Alcatel nam tutaj dodał, to na pewno zakładka pobieranie turbo. To umożliwia nam pobieranie plików za pośrednictwem sieci Wi-Fi w połączeniu z siecią L T E, tak więc to jest też dość ciekawe rozwiązanie. Mamy również opcję Funk. Ona umożliwia nam doda- dodawanie skrótów na naszym ekranie blokady. Po prostu te skróty są umieszczone tutaj na dole na naszym ekranie blokady. To jest również dość fajne rozwiązanie. No i tak naprawdę reszta interfejsu to jest dokładnie to samo, co możemy znaleźć w serii Idol cztery. Również tą nakładkę Wam omawiałem przy okazji recenzji Idola cztery, a także Idola cztery S. Przechodzimy do aparatu. W Alcatelu Shine Lite znajdujemy aparat główny trzynaście megapikseli f dwa i dwa, dwustopniowa dioda L E D. Mamy także E I S, czyli elektroniczną stabilizację obrazu. Kąt aparatu głównego jest to siedemdziesiąt siedem i sześć dziesiątych stopnia. Mamy także nagrywanie filmów tylko siedemset dwadzieścia p przy trzydziestu klatkach na sekundę. Jeśli chodzi o aparat główny, mamy tutaj pięć megapikseli i też mamy diodę L E D do podświetlania zdjęcia selfie, ponieważ zwróćcie uwagę, że w tym momencie mam tutaj uruchomiony flash, naciskam i rzeczywiście w tym miejscu ta dioda się właśnie znajduje. Zdjęcia typu selfie na pewno nie są jakoś bardzo szczegółowe, nie są jakoś super ostre, ale na pewno przy dobrych warunkach oświetleniowych jest, jesteśmy w stanie zrobić dość fajne zdjęcie, na którym nie będzie jakoś bardzo dużo szumów. Natomiast przy gorszych, przy gorszych warunkach oświetleniowych wtedy już niestety te fotki zbierają trochę ziarnistości i trochę, i trochę szumów. Trochę tą sytuację na pewno ratuje dioda, dioda L E D z przodu, ale na pewno też ona tej sytuacji w stu procentach nie ratuje, tak więc o tej kwestii warto tutaj powiedzieć. Zdjęcia całkiem przyzwoite, ale bez po prostu szału. Fajna opcja jest to tryb dzielonych zdjęć, ponieważ możemy zrobić tutaj sobie kolaż zdjęć. To samo tyczy się aparatu głównego, to jest naprawdę dość fajna kwestia i co możecie zauważyć, że kiedy naciskamy na sam środek, również wtedy zdjęcie nam się po prostu wykonuje. Mamy również możliwość upiększenia, możemy sobie ustawić poziom piękna, tak więc również z tą kwestią nie ma problemu. Jeśli chodzi o fotki z aparatu głównego, według mnie jesteśmy w stanie zrobić tym urządz-, urządzeniem naprawdę dość przyzwoite fotki. Tutaj już w międzyczasie możecie w recenzji zobaczyć kilka przykładowych zdjęć testowych i możecie sami ocenić jakość. Według mnie jest całkiem w porządku jak na, jak na tą półkę cenową, aczkolwiek na pewno te zdjęcia nie są super szczegółowe, ponieważ kiedy sobie Dane zdjęcie troszeczkę przybliżymy w galerii, widzimy, że ono na pewno nie jest jakoś bardzo szczegółowe i bogate, jeśli chodzi o detale, tak więc o tej kwestii na pewno warto tutaj powiedzieć. Kwestia samej aplikacji aparatu jest ona banalnie prosta, tak jak wspominałem, mamy też te, tutaj ten tryb dzielonych zdjęć, mamy tryb normalny, mamy, mamy także tryb robienia zdjęć panoramicznych, tak więc również jest to dość fajna kwestia. U góry możemy przełączyć się pomiędzy przednim a tylnym aparatem, możemy także włączyć tryb nocny, tryb H D R. Trochę szkoda, że nie mamy tutaj niestety trybu automatycznego H D R. Możemy włączyć diodę do podświetlania zdjęcia, ale także możemy przejść do ustawień. Ustawienia też są tutaj całkiem rozbudowane, natomiast nie zauważyłem też, żebyśmy mieli tutaj jakiś taki tryb profesjonalny, żebyśmy mogli sobie manualnie poustawiać parametry naszych zdjęć. Rozmiar zdjęcia maksymalnie trzynaście megapikseli, dziesięć, trzy, a także jeden megapiksel. Elektronicz-, elektroniczna stabilizacja obrazu, tak jak Wam wspominałem, i niestety nagrywanie filmów tylko siedemset dwadzieścia p. Dobra, to jest na tyle, jeśli chodzi o recenzję Alcatela Shine Lite. Nie wiem jak Wam, ale Shine Lite mnie się naprawdę bardzo spodobał. Według mnie jest to naprawdę piękny smartfon. Wygląda bardzo ładnie, jest wykonany bardzo dobrze. Mamy tutaj też całkiem dobry ekran, całkiem dobry aparat tak na tą półkę cenową. Też mamy dość dobrą płynność działania. I tak naprawdę Alcatel udowadnia, że za osiem stówek możemy w tym momencie dostać naprawdę świetnego smartfona i Shine Lite jak najbardziej Wam polecam. W tej recenzji to jest na tyle, ja się z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.